Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, ponieważ mam wolniejszy dzień. Wczoraj byłam ostatni raz w pracy, takiej wiecie, wakacyjnej pracy, gdzie chodziłam do pracy codziennie, od rana prawie do wieczora. To zależy właśnie ile tam godzin wyszło, ale byłam właśnie praktycznie codziennie w pracy. Teraz pracować będę tylko weekendami i właśnie dzisiaj między uczelnią a tą pracą mam taki dzień wolniejszy i stwierdziłam, że chcę nagrać Wam właśnie vloga. Um, byłam już w dziekanacie, załatwiłam swoje sprawy. Teraz też byłam załatwić sobie takie podanie o wjazd pod akademik. Um, poszłam też zrobić pranie, poczekam aż się zrobi i je sobie tutaj powieszę, bo troszkę mi się tego nazbierało. Pomyślałam, że dzisiaj jest taki luźniejszy dzień. Pogadam trochę do Was, bo dawno mnie tu nie było, a miałam nagrywać vlogi częściej, no niestety nie udało się. Jednak teraz może będzie taka możliwość i będę je częściej dla Was nagrywać. Mm, zaraz jeszcze usiądę sobie, obejrzę jakiś serial. Pewnie dokończę odcinek na noże, ponieważ bardzo spodobał mi się ten serial, bardzo się wczułam i, i zaczęłam właśnie oglądać. Jednak nie miałam na to wcześniej czasu. Teraz sobie usiądę, trochę dokończę. Zrobię sobie pewnie jakąś kawę. Usiądę, będę oglądać i w międzyczasie zrobię paznokcie, ponieważ też muszę je zmyć, bo strasznie zaniedbałam i trochę mi się poniszczyły. Stwierdziłam, że dzisiaj jest odpowiedni moment, aby właśnie porobić porządki, ogarnąć troszkę siebie. No i tak się wyluzować przed tym rokiem akademickim, przed zajęciami. Mimo że to nie jest nic takiego ciężkiego, nie, nie są to trudne zajęcia. Zobaczymy, jaki będzie ten rok. Zobaczymy, co ze sobą przyniesie. Jak będzie, czy będzie ciężko, czy będzie lekko. No nie wiem, okaże się, ale zapraszam Was do oglądania dalej. Może y, spędzicie chętnie ze mną ten dzień i zobaczycie, co u mnie ciekawego. Później jeszcze do Was przyjdę i pokażę kilka nowości na pewno, bo poprzychodziły do mnie z AliExpress, ale to później.
Właśnie wydrukowałam sobie plan moich zajęć na ten semestr. Pozaznaczam sobie, kiedy mam wykłady, kiedy mam ćwiczenia. Powieszę gdzieś sobie po prostu na wierzchu, aby widzieć, jakie mam zajęcia, od której do której godziny. Tutaj wydrukowałam sobie również taki szablon na miesiąc październik, aby rozpisać sobie wszystko, co mam zrobić, kiedy jaki film Wam dodać. Wiecie, taki jak w tamtym miesiącu, na Instagramie też wrzucałam Wam zdjęcie. Tutaj na YouTubie właśnie nadrabiam sobie film, trochę przeglądam YouTube'a, nagrywam Wam, znaczy nagrywam, wrzucam Wam również, o chodź tu, wrzucam Wam również film, który pokaże się właśnie dzisiaj. Dzisiaj mamy czwarty październik. Powiem Wam, że już jak zobaczycie tego vloga, to ten film już dawno jest na kanale, a więc zapraszam Was serdecznie do śledzenia. Przejrzę jeszcze tutaj sobie różne te rzeczy, ogarnę, napiszę, porobię notatki, pouzupełniam. Mam kilka zaległości, a więc chcę to teraz zrobić, póki mam wolniejszą chwilę i później się do Was jeszcze odezwę. Dobra, pranie powieszone, film się wgrywa. Wydrukowałam sobie plan na ten semestr. Pozaznaczałam, kiedy mam wykłady, kiedy ćwiczenia i chyba mam tylko dwa razy ćwiczenia z tego, co widziałam. Jeżeli się nie pomyliłam i dobrze widziałam, to reszta to są same wykłady, a więc no te studia <laughs> pewnie będą bardzo lightowe. Zobaczymy, Jacy wykładowcy się trafią, zobaczymy, czego będą oczekiwać. Na razie zapowiada się bardzo fajnie. Pokażę Wam może, co kupiłam na promocji w Rossmannie. Oczywiście pokażę Wam tylko tą pierwszą część, czyli usta i produkty do paznokci, bo reszta dopiero przede mną. Pewnie jak widzicie tego vloga, to właśnie są dalsze promocje. Ja, ja jednak kupiłam na razie tylko kilka produktów właśnie do ust i do paznokci. Zrobiłam też swoje paznokcie, już takie w klimatach jesiennych. Szarość połączona z taką zielenią. Skróciłam trochę paznokcie. Trochę już mi się zniszczyły, a więc chcę, żeby, żeby odrosły. I tak, pokażę Wam po prostu teraz, co kupiłam i też dajcie znać pod spodem, co Wam udało się upolować. Może pokażę Wam po prostu tak tutaj. Wysypię te produkty. Dobra, z tego co kupiłam, co tu możecie widzieć, to tak, kupiłam duży zmywacz z Isany. Ja również tym zmywaczem ściągam swoją hybrydę, jest bardzo dobry, fajnie się u mnie sprawdza, więc stwierdziłam, że zapas takiego zmywacza przyda mi się na pewno, ponieważ również wchodziły w tą promocję. Dalej kupiłam też zmywacz z Deli. Jest to właśnie taki zmywacz z gąbką w środku, że wsadzamy sobie, wiecie, palec do środka, chwileczkę czekamy i zmywacz i ten produkt właśnie sam czyści nasze paznokcie w błyskawiczny sposób. I kolejny zmywacz to taki typowy zmywacz właśnie do hybryd. Jeszcze nigdy go nie miałam, nie używałam. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Postanowiłam, że sobie wypróbuję. Jeżeli chodzi o lakiery i produkty do paznokci, to kupiłam e, tylko i wyłącznie dwa kolory. Jeden z nich będzie to taki mm, lakier właśnie z Miss Sporty. I to jest kolorek taki zielony, khaki. Mam go właśnie też na paznokciach. Mm, zrobiłam sobie z nim hybrydę. A drugi to będzie Wibo i to będzie kolorek, zaraz Wam powiem. Mm, nie, nie powiem, nie wiem jaki to jest numer, ale też taki ciemny kolor właśnie na jesień, na teraz. Jak najbardziej mi się przyda. Z pomadek do ust, produkty do ust kupiłam tylko takie cztery sztuki. Będzie to konturówka z Miss Sporty i to jest numerek zero jedenaście, jest to taki piękny nudziak. Stwierdziłam, że tego nigdy dość. Kolejny też taki brązowy kolorek, będzie to konturówka z Max Factora i jest to numerek, zaraz Wam powiem, czternaście. Numerek czternaście, też konturówka. Zaraz postaram się zrobić Wam jakieś swatche, żebyście zobaczyły. Kolejnym kolorem będzie Wibo Jest to taka też pomadka w kredce, jest to taki kolorek też takiego wina, trochę może takiej ciemnej śliwki, też taki fajny kolor właśnie na jesienną porę. No i też pomadka z Lovely Lasting, pomadka, którą Wam polecałam. Jest to pomadka płynna, ja mam jedną w kolorku numer jeden, a ta jest w numerku numer dwa, w kolorku numer dwa. Tutaj mamy te dwie właśnie konturówki. Ta z tej strony to będzie Max Factor, a ta tutaj Miss Sporty. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo coś kamera mi świruje i nie mogę tego wyostrzyć, ale mam nadzieję, że kolorki są widoczne. Jeszcze postaram się zrobić zdjęcie i Wam gdzieś tutaj wrzucić, abyście mogły do, dobrze zobaczyć odwzorowane właśnie kolory tych dwóch konturówek. Tych dwóch produktów na razie nie otwieram, nie będę ich otwierać, ponieważ mm, na razie nie planuję ich używać. Zostawię je na później, kiedyś na pewno też jeszcze Wam um, o nich wspomnę. Kochani, jest już wieczór, jest trochę później. Miałam dla Was dzisiaj trochę jeszcze ponagrywać, coś powiedzieć ciekawego, ale wprowadziła się koleżanka do pokoju obok, no i trochę się zagadałyśmy. Tak jak mówię, jest już wieczór, jest już późno. Jeszcze muszę skoczyć szybko do sklepu, ponieważ pewnie sobie posiedzimy, porozmawiamy, poznamy się bliżej. Chciałam Wam tylko dzisiaj jeszcze powiedzieć o bluzie, jaka przyszła do mnie z AliExpress. Jest to pierwsze ubranie, jakie zamówiłam na tej stronie i powiem Wam tak. Ogółem bluza miała być oversize. Po zdjęciach na stronie wydawało mi się, że będzie naprawdę duża i w ogóle wydawało mi się, że będzie nawet na, nawet na mnie za duża, taka wiecie, przyluźna. Jednak bluza jest za mała dla mnie, będę musiała ją oddać mojej siostrze, znaczy chętnie jej oddam, bo no ja niestety pewnie chodzić w niej nie będę, bo rękawki jak założę, to są trochę przykrótkie. Tutaj jeżeli chodzi o długość po ciele, to też jest za krótka. Do jakichś spodni z wysokim stanem całkiem okej, ale ja nie lubię takiego efektu, dlatego oddam mojej siostrze tą bluzę. Mam nadzieję, że się z niej ucieszy. Powiem Wam, że bluza ogółem jakościowo jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Jest ona z takiej pianki, jest mięciutka, milutka, bardzo przyjemna, jest cieplutka, całkiem fajnie uszyta, naprawdę. Nie ma żadnych takich, wiecie, niedociągnięć, niedoszyć. Wszystkie szwy są dobrze. Przepraszam, telefon. Już jestem, robię trzecie podejście, ponieważ dwa razy dzwonił mi znowu telefon, jak zaczynałam nagrywać. Jeżeli chodzi o tą bluzę, tak jak mówiłam, jest bardzo dobrej jakości, naprawdę fajnie wygląda. Myślę, że w Polsce w niejednym sklepie możemy dostać też taką jakość, jeżeli chodzi o ubrania. Pokażę Wam teraz po prostu, jak wygląda z daleka. Tak jak mówię, jest trochę przykrótka. Tutaj możecie zobaczyć. Wygląda w ten sposób, bardzo fajna, fajnie wykonana. Jest naprawdę taka mm, mięciutka, bardzo przyjemna. Naprawdę fajnie wygląda. Gdyby była gdzieś tak, wiecie, z dziesięć centymetrów dłuższa, to bez problemu bym sobie w niej chodziła. Jednak no, jest trochę na mnie za krótka i oddam ją pewnie mojej siostrze. Myślę, że na nią będzie w sam raz. Tak jak mówię, Tak jak mówię, dla mnie ona jest za krótka, za mała. Niestety jestem wysoką osobą, a więc ta bluza dla mnie się nie nadaje. I co? Chciałam Wam jeszcze pokazać kilka rzeczy, ale jest już późno, jest ciemno. Też już widzicie, że, widzicie, że obraz nie jest mm, tak przejrzysty i jasny, bo teraz już nagrywam tylko przy lampie, jaka jest w pokoju. Mam nadzieję, że w następnym vlogu pokażę Wam więcej i mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, że był krótszy od poprzedniego, że Was nie zanudziłam. Trzymajcie się ciepło i buziaczki, do usłyszenia i zobaczenia. Pa, pa!